Cześć. Pali! Cześć i czołem. <laughs> Spacerek obowiązkowo, odkąd mi się zatkał gazik w skuterze. No to co? No to, no to sam sobie nie wierzę. Chodzę na spacery i wiecie jak jest, dla samej zdrowotności. No i oczywiście, no co zrobimy dzisiaj? Poszukamy jakichś gadżetów. Co mówicie? Co, co, co? Nie słyszę. Chcemy więcej, chcemy więcej. No tak, no nie ma sprawy, no właśnie idę. Idę, poszukam, znajdę, pokażę. Trzymajcie się, oglądajcie. Wystawili dziś za gadżety, a tylko tak dla, dla oka, no. <laughs> Żeby wam pokazać, czy coś wyrzucają, czy nie. Sprawdźmy. No wyrzucają, ale takie rzeczy, które nie powinni. No widzicie, jakieś butelki po oleju, jakiś ten od miksera coś. Nieładnie, nieładnie. Bo jak zostawiają taką, wiecie, porcelankę, szkło, coś, to inni ludzie sobie widzę, że chętnie zabierają. A takie śmieciory? Wstyd. Pogoda, pogoda dzisiaj. Uuu. No jak wam to powiedzieć? <laughs> Nie bardzo wiem. Pochmurno z przejaśnieniami. Wiatr umiarkowany, południowo-zachodni. Temperatura od osiemnastu do dwudziestu jeden stopni. Tendencja spadkowa, możliwe opady około godziny osiemnastej. No to zobaczymy, czy to dojdę? Dojdę, no jak nie dojdę. Nie jest źle, temperatura dla mnie jest idealna. Bardzo ładne filiżanki chińskie, spójrzcie, Made in China. Dwa, cztery, sześć talerzyków i cztery filiżanki. No niestety tylko, ale jak ktoś ma taki serwis, to sobie może fajne dobrać. I to wcale nie drogo, bo to wszystko za dwa euro. Zima, proszę ja was, ale spójrzcie, te piękne kozaczki, nowiuśki, jak nowiuśki. Santo Livi. Przepiękne. No fajne. A ja sobie wziąłem pas. To jest damski, sobie wyobraźcie. Świetny ze skóry. No fajne. Spójrzcie, jakie dwie piękne lampy. Dwie są takie, spójrzcie. No. Stare, bardzo stare. To jest drewno, wiecie? To jest drewno. Na pewno się na nie skuszę. Przepiękne są. No.
Zobaczymy. Słuchajcie, znalazłem taki obraz. Jest on stary. Jest stary. Ładna ta para. Wydaje mi się, że to jest jesień, to nie jest lato. Siedzą sobie na ławce. To jest końcówka lata, tak mi się wydaje. Nie ma nigdzie sygnatury. Bynajmniej ja nie, coś tam może jest, ale nie, nie widzę tego, wiecie? Bo są takie jakieś maziaje gdzieś, nie gdzieś. Ale jest bardzo stary. Zobaczcie, gwoździami obijany. Zobaczcie z tyłu. No, jest stary. Do tego fajną ramę i świetny obraz. Oczywiście ja tak się nie znam na obrazach, ale jest to świetnie wykonane, fajnie namalowane. Te kolory nie są aż takie, wiecie, takie żywe bardzo. No ale chyba to jest jesień, dlatego może tak. No chociaż jesień, jak w słońcu, to jest gama kolorów, nie? No fajny, ja go zabiorę. Taka mała wieżyczka, patrzcie, Philipsa. Oczywiście to jest z tych lekkich, nie? Ale fajna. Co by nie patrzeć, taka pokojowa. Haftów, to są hafty, nie? Mam w domu już chyba dwa czy trzy, tu jest następny. One są bardzo ładne. Ja sobie to zawsze zabierałem, ale dzisiaj widzę, że, że są za drogie. Ja kupiłem, powiem wam, że o połowę taniej. Pochodziłem, bo pochodziłem, troszkę naszperałem, troszkę kupiłem. Zasuwam z Adamem na te, na dziuple, tam wam pokażę. Co też tam sobie kupiłem. Zawsze tam coś jest. No, lubię te sprawy, to wiecie, o co chodzi. Słuchajcie, patrzę właśnie, kto tam, tam jakoś tak siedzi, spójrzcie i myśli.
Myśli jak myśli, ale nie może zdjęć powrzucać, bo tutaj zasięgu nie ma.
A no tak, <laughs> widzicie. A ja wam chcę pokazać, co też dzisiaj wyrwałem. A pewne rzeczy są, spójrzcie. No oczywiście pijałka, czy jak to się nazywa. Karlowe Wary, czy co to są? Tak, Karlowe Wary. Taką wysłałem swojej, swojej widzce i, i pękła. Nie wiem, czy taka sama, ale teraz tak, piękna taka, nie wiem, etażerka, czy to taka owocarka, no nie wiem, jak to nazwać. I tu jest sygnatura włoska, wiecie. Jest napisane coś tam Bosano, Bozano, Bos, Bonzano, coś takiego. O, widzicie, piękna taka biało-różowa, świetna jest. Bardzo mi się podoba. Tu mamy śliczny, ciężki, jest delikatnie uszczerbiony, ale wziąłem go, bo jest piękny. Także widzicie, zaraz wam pokażę, gdzie to jest. O, tutaj jest takie, uderze, widzicie, uderzone jakby, nie? Taki odprysk. Ale jest to taki delikatny. Wiadomo, na cenie, na cenie już to zaważy, ale jeśli ktoś będzie chciał mieć tylko i wyłącznie do ozdoby i nie, nie będzie wybrzydzał, no to świetny wazon. Teraz tak, tutaj mamy, proszę bardzo.
A K. Znacie tą, tą sygnaturkę. Piękny taki z, ze złotymi rączkami i wzorem takim fajnym. Nie no, półmisek na, no nie wiem na co, no, na cokolwiek. Dobrze, teraz tak, rumuński świeczusznik chyba to jest, albo wazoniczek, albo wazoniczek taki, że delikatne kwiatki wrzucić. Pięknie jest, pięknie jest zdobiony, te różyczki niepołamywane, niepokruszone, także świetnie. Taka misa, ale misa nie jest z dzisiaj. Ja chyba wczoraj wam pokazałem, czy nie pokazałem właśnie, ale ją pokazuję tak przy okazji. Śliczna też misa. Obraz. I zobaczcie, ten obraz jest oczywiście malowany. Te, te kolory są takie, no nie są takie bardzo żywe, ale mówię, dla mnie to jest jesień. Dla mnie to jest jesień i dlatego tak to może wygląda lekko pochmurno, widać, że nie ma, nie ma, nie ma słońca. Tam jest zakochana para, ze sobą siedzi na ławeczce. No fajny jest motyw, mi się podoba. Mimo tych takich kolorów nie takich żywych, mi się wydaje, że taki był zamysł malarza, żeby to nie było tak, takie ten. Dobra. Nie wiadomo, czy to może to jest jesień życia, nie wiadomo, ale raczej to młodzi. Widzę, że po fryzurze tej panny młodej, że panny młodej dziewczyny, że to raczej są tacy trzydziestolatkowie. No dobra. Kolejna rzecz tutaj, proszę bardzo, niesygnowane puzderko, śliczne, porcelanowe, z takim fajnym zapięciem, no prześliczne, także musiałem to zabrać. Co, cóż dalej? Dalej mamy, proszę bas, proszę bardzo, jaki piękny flakonik, ja może, o zobaczcie, jaki czerwony, oczywiście perfum jest do połowy, jak ślicznie czerwony kolor. I jest, są to perfumy francuskie, już wam pokazuję tutaj, nie wiem, czy to wyostrzy GoPro, no nie wiem, <laughs> ale jest to Yvonne Rocher, czy Yvonne Rocher, Francja. Takie perfumiki. Piękny jest ten flakonik, oczywiście zabrałem, bo jakże inaczej. Tu macie piękny, skórzany, z grubej skóry, damski yy, pasek. Taki bawarski mi się zdaje, chociaż niekoniecznie, nie? Piękny jest. No i no, nowiutki, no i widzę, że nie noszony w ogóle, tam ani mowy nie ma. Biżuteria, spójrzcie, tu mam taką bransoletkę i do tego jest naszyjniczek. I to jest sygnowany tutaj, o widzicie, ale nie to, że coś to jest drogiego bardzo, tylko sygnowana jest, no, ktoś, kto to robił. Tu następny taki naszyjniczek dosyć ciężkawy, też śliczny, też mi się podoba. I tutaj takie ciężkie serce, nie wiem jak to się nazywa, czy to żywicą wylane w środku, czy coś. Taki dosyć długawy. O, możecie sobie zobaczyć, taki długi dosyć jest, nie? To są koraliki i taki żywiczny ten. Bardzo mi się to podobało i dlatego też to zabrałem. To nie wszystko, kochani, bo muszę przejść na drugą rzecz, stronę, bo, bo, bo po prostu mi... No, no brakło mi, kurczę, miejsca. I teraz patrzcie.
Wazon, taki nietypowy, taka czerwień meksykańska jakby, z jakimś ptaszorem. I to jest yy, yy, sygnaturka bawarska. Yy, Gorold czy Horold, Gorold, yy, coś takiego. No jakoś tak, Gorold, Gorold, tak, Gorold Bawaria. Fajny, wysoki, ładny, taki niespotykany. Yy, drugi wazon, ciężki niesamowicie. No Blake Crystal pewnie, z takimi znakami, no ja bym powiedział, że harcerzy, ale to chyba są znaki templariuszy. Jest to odlew, widać, że to jest, nie jest dmuchane, bo tutaj jest chyba łączenie, nie wiem, a może mi się zdaje, tak, będzie to odlew, to nie jest dmuchane ręcznie, ale bardzo ciężki, ma ze trzy kilo, naprawdę mówię wam, tak ciężarny i wysoki, jakieś dwadzieścia pięć centymetrów. No i przepiękne dwie lampy, spójrzcie, to jest wszystko drewno. Yy, tu macie, zobaczcie, wtyczki, to są lata pięćdziesiąt sześćdziesiąt na sto procent. A może jeszcze, nawet po wtyczkach można to sprawdzić. Spójrzcie, jak one wyglądają pięknie. Oczywiście obydwie są, o, funkcjonalne, no przepiękne i no, no jak ich nie wziąć, nie? No bardzo mi się podobają, spójrzcie. Przepiękne dwie, dwie takie świetne lampy mi się trafiły. No i to by było tyle. To by było, kochani, tyle. To, co mi się udało uratować przed zagładą. <laughs> No, to, to, tak to wygląda. Subik, lubik Ameryka, kto obejrzał, to niech klika. Z całym serduszkiem z wami jak zawsze. Wpadajcie na kanał Miedziany Damian. Wpadajcie na kanał Retro Adam. Tam się dzieje też. Adama już znacie po części, ale nie wszyscy. Subskrybujcie, pomóżcie chłopakowi. No co, no co, no co ja mam więcej powiedzieć? Pomagamy, pomagamy jak możemy. Wszyscy pomagamy. Wpadajcie do Oli Zachodniopomorskie, spadajcie do yy, Stare Ale Jare, do Tomusia. No mówię wam szczerze, to są tak fajne kanały. Zresztą dużo, dużo jest Pewex Recykling, no wiadomo, nie? Yy, też, no tych kanałów jest zatrzęsienie, czy Artur Skaniowa, wiadomo. No, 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 no są, są tacy ludzie, którzy się interesują fajnymi rzeczami, pozyskują też fajne rzeczy. No dobra, to jeszcze raz sobie rzut oka na to, spójrzcie sobie na to. Co to też takiego ja tutaj wy, wy, wynalazłem. Przeciągnę tak, to może wrzucę wam na shorta, bo te shorty jak źle nagram, to później mi takie wychodzą dziwolągi. No, ale tak to wygląda. To by był shorcik z tego. Dobra, i tutaj też przejdziemy. O, i zrobimy shorcika takiego. No. No mi się wydaje, że, że wyjdzie. No widzicie. Warto? Warto. Warto zawsze jeździć, warto zbierać. Jeszcze raz, trzymajcie się, na razie. Do następnego.